Najnowsze badania Digital Care Group, które zostały zrealizowane na zlecenie, informują nas o tym, ile mamy pochowanych w szufladach smartfonów, co powinniśmy z nimi zrobić i jakie rozwiązania by nas usatysfakcjonowały. A w studiu moim Państwa gościem jest pan Ernest Skowroński, szef działu Circular Economy Digital Group. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Panie dyrektorze, wyobraźmy sobie taką sytuację, w której klient przychodzi do pana i ma dwa smartfony. Jeden jest zepsuty, a drugi jest działający, ale niepotrzebny. Czy jest jakieś rozwiązanie dla niego?
<laughs> Oczywiście, że tak. Jeżeli on jest niepotrzebny, warto się go pozbyć z szuflady. Można to urządzenie dosyć dobrze spieniężyć. Dobrze, oczywiście jest to sprawa względna, natomiast gdzieś komuś to innemu się posłuży, a my sami mamy troszkę więcej pieniędzy w naszym portfelu. Czy ono jest sprawne, czy jest niesprawne, w jakim stopniu jest sprawne, z reguły wyceniają to bardzo specyfikowane urządzenia, które w miarę szybko ocenią i wycenią wartość tego urządzenia. Cała operacja trwa około 5 minut.
5 minut, tak?
Tak.
Czyli radzi pan nie trzymać smartfonów. No a propos właśnie tego, bo spotkaliśmy się tutaj na podstawie tych badań, analizy i wyników. Proszę nam powiedzieć, zrealizowane zostało badanie dotyczące rynku smartfonów w Polsce. Jakie są wnioski?
Wnioski są takie, że bardzo lubimy nasze smartfony, bardzo lubimy nasze stare smartfony. A prawie połowa z nas ma w szufladach, w szafach 2, 3 lub 4 urządzenia. Stare. To są stare albo jeszcze starsze. I w części deklarujemy, że trzymamy je jako na zapasowe urządzenia, natomiast dziwnie by to wyglądało, gdybyśmy 4 urządzenia trzymali jako zapasowe. Liczymy, że jest to około 30 milionów szufladowych urządzeń w naszym kraju. A dla zobrazowania jeszcze takiego lepszego, to wyliczyliśmy, że można by z tych smartfonów ułożyć ścieżkę z Warszawy do Lizbony.
To bardzo dużo tych smartfonów.
Miejmy też świadomość, że ich wartość nie wzrasta.
Nie wzrasta, a wręcz spada.
Tak.
I teraz co z takimi urządzeniami powinno się zrobić? Jakie są wnioski z badań? Jakie były pytania zadawane i jakie odpowiedzi? Bo szczerze powiedziawszy, gdy pytałam moich znajomych, to faktycznie mają smartfony pochowane w szufladach. W takim razie, jakie są rozwiązania?
Z reguły stosuje się rozwiązanie, które się nazywa trading, czyli Oddajemy swoje stare urządzenie, oddajemy w cudzysłowie, jest to sposób rozliczenia zakupu nowego urządzenia. To jest z reguły najatrakcyjniejsza forma takiego rozliczenia, ponieważ sprzedający nowe urządzenie jest w stanie troszkę podwindować taką cenę starego. Większość firm, albo dosyć dużo, przykłada dosyć dużą wagę do takiego procesu. Urządzenia, poza tym, że są weryfikowane technicznie, są również fachowo czyszczone. Polacy bardzo zwracają na to uwagę, aby poza dobrą ceną, atrakcyjną ceną sprzedaży, mieli spokój, mieli pewność, że nic złego z tych ich starych urządzeń nie wyniknie. Dlatego też i sugeruję komuś, kto zastanawia się nad czymś takim, aby zwrócił na to uwagę. Bo w wielu przypadkach reset do ustawień fabrycznych nie załatwia w 100% sprawy. Natomiast rozwiązania czyszczące twarde dyski nie są, że tak powiem, technologią kosmiczną. Mamy takie rozwiązania i to dosyć sprawnie idzie.
Na zlecenie było przeprowadzone badanie. Proszę nam powiedzieć, jakie były pytania i jakie były odpowiedzi, jakie ciekawostki z rynku polskiego dotyczące Polaków i smartfonów mamy.
Robiliśmy to badanie wspólnie z pracownią Kantar, metodologia CAWI, czyli internetowe ankiety. Pytaliśmy się Polaków o to, czy byliby skłonni pozbyć się swoich starych urządzeń. Co ciekawe, w większej ilości przypadków woleliby je zamienić niż sprzedać. A dużą ciekawostką jest taka, że bardzo ufamy telekomom, gdyż przede wszystkim chcielibyśmy je sprzedać telekomom jako najbardziej zaufanym źródłom. A z drugiej strony też i najchętniej byśmy deklarujemy, żebyśmy od nich to kupowali, takie używane urządzenia.
Czyli jesteśmy eko. A za ile byśmy kupili? Czy są jakieś ceny podawane?
Z uwagi na to, że gama urządzeń jest tak szeroka, od słabych brandów do brandów premium, o takiej jednolitej cenie ciężko powiedzieć. Natomiast oczywiście oczekujemy premii za to, że kupujemy urządzenie z rynku wtórnego. Jeżeli mówimy o eko, kolejna ciekawostka. Nasza świadomość eko wzrasta, natomiast najbardziej eko są 40-latkowie, nie młodzież. Tu z racji swojej osoby jestem z tego bardzo dumny. A Oczekujemy również większego zaangażowania państwa w rozwiązania prawne, które będą sprzyjały rozwiązaniom eko, którymi i tak jesteśmy zwolennikami.
Mhm. Czyli a jakie Pan dostrzega trendy? Bo wiem, że no, wiele lat pracuje Pan w obszarze telekomórkowym i zajmuje się Pan, obserwuje Pan rynek, to co się dzieje, ma Pan pewne analizy dotyczące rynku komórkowego, wykorzystania. Proszę nam powiedzieć, jakie Pan zauważa trendy, które dzisiaj są na rynku, dotyczące smartfonów, w ogóle komórek.
Stajemy się coraz bardziej wymagający, jeżeli chodzi o smartfony. To oznacza, że jesteśmy skłonni i bardziej chętni kupować te modele premium, modele znacznie droższe. To też i wymusza na nas poszukiwanie innych rozwiązań, gdyż modele premium nowe są bardzo drogie. Są i będą. A stąd też i pojawia się na rynku rozwiązanie tak zwanych urządzeń odnowionych, trzyletnich, czteroletnich, które dalej są postrzegane jako rozwiązania premium, a technologicznie dalej są bardzo dobrze zaawansowane, natomiast cena jest znacznie atrakcyjniejsza, porównując ją do urządzeń nowych.
Mhm. No dobrze, Digital Care zajmuje się, ma w swojej działalności takie trzy filary. Proszę nam o nich opowiedzieć, bo to...
Digital Care pracuje faktycznie nad całym procesem przedłużenia życia urządzeń, w tym wypadku mówimy o smartfonach. Zaczynając od urządzenia nowego, a oferujemy wraz z naszymi partnerami biznesowymi programy ochronne, aby te urządzenia jak najdłużej nam służyły. W następnym etapie, to już też to, co rozmawialiśmy, proponujemy klientom odsprzedaż starych urządzeń już niepotrzebnych za przyzwoitą, fair cenę, z daniem gwarancji klientowi, że te urządzenia w bezpieczny sposób zutylizujemy. Utylizacja to nie jest tylko rozbicie ich na części i wykorzystanie poszczególnych elementów, ale również, i to jest element trzeci, oferujemy urządzenia odnowione z gwarancją działania tutaj dostarczaną przez nas.
Mhm. Wiem, że macie też najem urządzeń. Na jakiej zasadzie to działa?
Najem urządzeń wiąże się z tym, co powiedziałem wcześniej, a mianowicie z wysokimi kosztami pozyskania tychże urządzeń. A więc Wychodzimy naprzeciw kolejnemu trendowi rynkowemu, jakim jest korzystanie, a nie kupowanie. Nasz klient może za miesięczną opłatę korzystać z najnowszych urządzeń. To nie tylko są smartfony, to są również i komputery w określonym przedziale czasu, gdzie po tym okresie wymienia na nowszy model lub wykupuje stare urządzenie. Natomiast daje mu to możliwość cały czas bycia, korzystania z urządzeń najnowszych bez konieczności inwestowania dużych środków na zakup tego urządzenia.
A jakie są teraz takie nowe technologie, aplikacje, które właśnie można u Państwa skorzystać z nich?
Mówimy poza najmem, który nie musimy odwiedzać naszych punktów, możemy to zrobić w sposób zdalny. Wspomagamy to programami ochronnymi, aby klient nie musiał się martwić w przypadku złych sytuacji, awarii, wymuszonych czy niewymuszonych, tak aby klient mógł przede wszystkim korzystać bezstresowo z urządzeń.
Jak często niszczą Polacy smartfony?
W większości przypadków jest to deklarowana taka szkoda raz w roku. Co ciekawe, w stosunku do badań, jakie zrobiliśmy 3 lata temu, takich przypadków, gdzie komuś z nas się raz w roku taka historia zdarzyła, ta liczba spada. Natomiast rośnie nam odsetek osób, które mają 2, 3 lub 4 razy takie przypadki. Jeżeli się zabezpieczają programami ochronnymi w Digital Care, dalej mogą spać spokojnie. Jeżeli nie, strasznie się narażają na koszty.
No dobrze, no jeżeli na przykład wynajmują taki telefon od Państwa razem z najnowszymi aplikacjami, ale telefon upadnie i się zniszczy, jak to wygląda cały ten proces? Czy otrzymują jakiś zamiennik? Jak długo to trwa?
Diabeł tkwi w szczegółach, natomiast samo usunięcie takiej szkody jest to tylko i wyłącznie kilka dni. Trzeba się do nas zgłosić, że coś się takiego stało. Oczywiście mówimy tutaj o wcześniejszym zabezpieczeniu się programem ochronnym. Jest to dosyć prosta, sprawnie idąca rzecz.
Analizuje Pan ten rynek smartfonów. Proszę nam powiedzieć, jak Pan widzi ten rynek smartfonów za kilka lat? Czy będzie częściej to wynajem urządzeń, czy może co z tymi elektrośmieciami? Co z rozwiązaniami prawnymi? Co należałoby zrobić, żeby to lepiej funkcjonowało?
Dwie rzeczy. Jedna rzecz, jak się będzie rynek rozwijać.
Tak.
Na pewno nie widzę możliwości, abyśmy się rozstali ze smartfonami. Możemy z domu wyjść bez portfela, bez dokumentów, ale nie wyjdziemy bez smartfonu. Nie wierzę, żeby to się w najbliższym czasie zmieniło, a biorąc pod uwagę wszelkie inne dogodności płacenia, identyfikowania się, obiegu dokumentów, abyśmy rezygnowali ze smartfonów. Kilkanaście lat temu wydawało nam się, że im telefon mniejszy, tym lepiej. Smartfony odwróciły to do góry nogami, wymiary nam nie przeszkadzają, wręcz niektórzy są wręcz szczęśliwi z tego, że ten ekran jest wielki, urządzenie jest duże, nie w każdą kieszeń się mieści, natomiast jesteśmy z tego powodu zadowoleni. Rzecz druga, na pewno będziemy chętniej przerzucać się na model korzystania, a z modelu kupowania. To nie jest tylko i wyłącznie smartfonowa wizja, to się dzieje w samochodach, w hulajnogach, w innych obszarach. Tu na pewno też pójdziemy w tym kierunku. To nam pozwoli efektywnie wykorzystać nasze zasoby finansowe, jak i być zabezpieczonym, czy tam mieć dostęp do najnowszych technologii.
Już teraz, co powinniśmy zrobić ze smartfonami zalegającymi nam?
Zalegającymi zróbmy inwentaryzację, czy na pewno chcemy je mieć i skontaktujmy się z Digital Care. A na pewno znajdziemy tutaj dla klientów rozwiązanie, które powinno być dla nich satysfakcjonujące.
No dobrze, a jaka byłaby cena? Mamy jakiś starszy model smartfonu. Za ile Polacy według badań byliby usatysfakcjonowani wymianą?
Są dwie kategorie cen. Cena sentymentalna i cena rynkowa. Nie zawsze one są zbieżne, dlatego, tak jak powiedziałem, zróbmy inwentaryzację tego, co mamy. Inwentaryzacja polega również na tym, na ocenie, czy nam to jest potrzebne, czy nie. Tak jak powiedziałem, telefon leżący w szufladzie nie podnosi wartości urządzenia, a to oznacza, że za kilka miesięcy on nie będzie droższy, on będzie tańszy. Nie korzystamy z niego, więc Szybka decyzja jest tutaj jak najbardziej wskazana, gdyż za miesiąc, za 2 miesiące na pewno lepszych pieniędzy za to nie dostaniemy. Będę się wstrzymywał przed podaniem jakichś wartości cenowych z tego względu, że mamy masę, bardzo szeroką gamę urządzeń w tychże naszych szufladach. Od urządzeń premium, producentów tak zwanych markowych, po tak zwaną średnią półkę, jak i fachowo nazywaną low-endy, czyli mocno budżetowe urządzenia. Tak więc telefon, który kupiliśmy jako nowy telefon za 500 zł, nie oczekujmy, że dostaniemy za niego taką samą wartość, szczególnie jeżeli on posiada istotne ślady zużycia. Natomiast nawet mniejsza, istotnie mniejsza kwota to są pieniądze w naszym portfelu, a nie coś, co nam zalega w szafie. A tu chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że próbujemy jakiegoś niesamowitego biznesika zrobić na czymś takim, natomiast to służy naszej ziemi. To nie są jakieś mega naciągane słowa, gdyż jesteśmy w stanie odzyskiwać surowce, metale bardzo unikalne, które w przyszłości producenci wykorzystają do produkcji nowych urządzeń.
Czyli im dłużej leży telefon w szafie, tym jest on tańszy.
Tak.
Czy są jakieś badania dotyczące tego, w jakim czasie telefon traci wartość?
Jest coś takiego jak wartość rezydualna, która nam mówi dany model urządzenia, ile będzie wyceniany za rok, za dwa, za trzy. I miejmy tego świadomość, że ta wartość to jest 40-30% albo nawet mniej w stosunku do ceny zakupu. Na tą wartość również składa się stan urządzenia. Jeżeli o to urządzenie nie dbamy, nikt za nie jakichś przyzwoitych pieniędzy nie zapłaci. Dlatego stosujmy etui, stosujmy szybki ochronne, stosujmy programy ochronne, które nie są jakieś niesamowicie drogie, natomiast zabezpieczają nas przed nieprzyjemnymi sytuacjami i tak jak to robi Digital Care, wymiana części jest na oryginalnych podzespołach, co jest też i bardzo istotną sprawą.
Czy Polacy przejmują się elektrośmieciami?
Tak, tak. I tu jest trend rosnący. Mało tego, bardzo dużą uwagę przykładamy do elektrośmieci wynikających z elektroniki. Nawet bardziej niż do śmieci AGD, które gabarytowo są znacznie większe.
Ciekawe wnioski.
Tak jest.
Proszę nam powiedzieć na sam koniec, jakie ma Pan marzenie dotyczące tego rozwoju smartfonów, kierunku, w jakim kierunku to pójdzie i czy ma Pan jakieś niezrealizowane jeszcze na dzień dzisiejszy marzenia właśnie dotyczące tego, jaki jest stan obecny, a jaki mógłby być. Rozwiązania prawne
Wystarczy, że będziemy bardziej świadomymi użytkownikami i konsumentami, a liczyć, zastanawiać się i podejmować racjonalne decyzje. To w zupełności wystarczy.
i gdyby był zepsuty smartfon, to do Digital Care.
Zapraszamy.
Bardzo dziękuję Panu za wywiad.
Dziękuję bardzo.